Witam moje kochane wagi. Wagi, oto horoskop dla Was a na najbliższy tydzień między 14 a 20 czerwca. Zaczynamy, bo tutaj szkoda czasu, moi drodzy. Będzie to horoskop na żywo, z wielu talii. Nazwę tych talii, kto jest ciekawy, będę umieszczać pod filmami, tak sobie wymyśliłam teraz. Karta Tarota powie o głównym wydarzeniu nadchodzącego tygodnia. Co się wydarzy? Dobrego, może mniej dobrego, no ale zobaczymy, jaka energia z tej karty wypłynie. Karty Kippera nam doprecyzują dziedzinę życia, czy będzie Wam się wiodło lub na co zwrócić uwagę, jeżeli widzą jakieś karty niezbyt pozytywne. Mamy pracę, finanse, osoby wolne, osoby w związkach, zdrówko, mamy Archanioła Rafała, jednego z moich ulubieńców, kochani. Mam ich dwóch. Mam ich dwóch, którzy są zawsze przy mnie. Mam Rafała i Michała. Dobrze. A dalej będziemy sprawdzać już, jak omówię te karty. Kochani, tarot mi się odwraca, ale ja nie odwracam kart. Praca, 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 praca będzie najważniejsza w tym tygodniu. W nadchodzącym tygodniu oczywiście, tak od poniedziałku do niedzieli. Mamy ósemkę monet, kochani. Popatrzcie sobie na tą kartę. Mamy mężczyznę, który z precyzją, z zaangażowaniem, z taką dokładnością wykuwa coś, monetę, nie coś, <laughs> monetę wykuwa, <laughs> kochani, swoją monetę wykuwa. <laughs> Wykuwa swoją monetę w najbliższym tygodniu. Jest bardzo w to zaangażowany, jest bardzo zaangażowany w to, co robi, w swoją pracę. Kochani, no cóż, to jest karta trochę pracoholizmu też, talii Tarota, a więc w tym tygodniu praca, nawet taka praca, bym powiedziała, ponad normę, będzie istotnym, po prostu istotnym motywem przewodnim nadchodzącego tygodnia, a więc niektóre z Was mogą naprawdę w pełni zaangażować się w pracę, niektóre będą do tego zmuszone, na przykład przez szefa. Kochani, no widać nadgodziny, widać dużo pracy, niektóre wagi będą miały dużo pracy, no może nawet zbyt dużo. Uważajcie, żeby się nie przemęczać. Na pewno to jest karta, która może mówić też o rutynie oczywiście. Tutaj nic nowego się raczej nie wydarzy. Będziecie kontynuować to, co robicie, ale uważajcie, aby się nie przepracowywać. No dobra, to teraz sobie dopowiedzmy. Co Kipper? A change, a tu mamy zmianę. <laughs> Tu mamy brak zmiany, tu mamy zmianę. I to właśnie są To są właśnie uroki, kochani, czytań na żywo, ale super. Ok, mamy zmianę. Zmiana, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, może pokazywać, słuchajcie, może to też być taka rada, żeby się bardziej jednak otworzyć na zmiany, ponieważ jednak tarot jest ważniejszy w tym momencie i tarot pokazuje takie skupianie się na czymś od do, tak? Na tendencji do perfekcjonizmu, na tendencji do pracoholizmu, a karta Kippera nam pokazuje zmiany, aby być elastycznym, aby się na coś otworzyć, aby coś zmienić. Niektórym oczywiście pokażę pewne zmiany w ich rutynie, może też tak być. Niektórych będzie zachęcać do tego, aby te zmiany wprowadzić, moi drodzy, a niektórym wagom też pokażę podróże. Być może podróże to jest Wasza codzienność też, tak? A to jest karta przemieszczania się. Niektóre wagi mogą po prostu podróżować, więc w tym tygodniu będziecie podróżować. Te, które podróżowały lub mają pracę związaną z przemieszczaniem się, będą to robić, kochani. Finanse. <laughs> Great happiness, kochani. No, cóż mogę powiedzieć, jest to najlepsza karta w talii Kippera, także, moi drodzy, pełna szczęścia, pełnia szczęścia. To jest w ogóle róg obfitości, tak? Który <laughs> wypływa. Inaczej. Z rogu obfitości wypływają wszelkie bogactwa, kochani, wszelkie bogactwa. Także pełnia szczęścia, jeśli chodzi o finanse. Już chyba lepiej nie będzie. W przyszłym tygodniu czekają Was duże zyski. Jeżeli ktoś na nie liczy, to tak, tak, tak. Przyjdą, moi drodzy, przyjdą, będziecie usatysfakcjonowani, będziecie szczęśliwi z tego, co do Was napłynie. Okej, no, piękna karta. To finanse widzę najlepsze w przyszłym tygodniu. Okej, dobra. Oczywiście je zarobicie ciężką pracą też, bo tutaj jest ta praca jednak na pierwszym miejscu. Jeśli chodzi o, no popatrzcie, dla osób wolnych mamy employment, mamy kartę pracy. To są dwie takie same karty, moi drodzy. No będziecie tak zaangażowani w pracę, będziecie tak pochłonięci pracą, że niestety, ale albo nie będziecie mieli czasu, albo nawet nie będziecie mieli ochoty, niektóre wagi, na to, aby angażować się w swoje życie uczuciowe. Tu się nic nie zmieni w przyszłym tygodniu. Praca będzie najważniejsza. Po prostu. Dobrze, a osoby w związkach muszą uważać na jakąś nieuczciwość. Kochani, coś jest nie w porządku. Coś jest nie w porządku. Ktoś nie pokazuje swojej prawdziwej twarzy, ktoś w związku nie pokazuje swoich prawdziwych intencji, albo coś przed Wami ukrywa po prostu. Także to jest karta oszustwa, something dishonest, tak? To jest ta nazwa.
która mówi o tym, że coś się dzieje za plecami. To jest takie czerwone światełko w talii Kippera. Coś się dzieje za waszymi plecami. O czymś nie wiecie. Albo, kochani, jest jeszcze druga strona medalu. Być może wy sami nie jesteście do końca uczciwi z waszą drugą połówką. Także są pewne, w parach w przyszłym tygodniu pokażą się pewne, kochani, problemy. Te karty to zapowiedź problemów niestety. No ale dobra, jeszcze sobie zobaczę. <clears throat> Albo skrywanych też tajemnic, albo jedno i drugie. Moi drodzy, albo niezrozumienia też. Jednemu będzie chodziło o <laughs> coś innego niż, kochani. Inaczej, jedna osoba będzie miała na myśli co innego niż druga to zrozumie, także to też jest błędne porozumienie. Okej, na to porozumienie też trzeba zwracać uwagę. Zdrowie, trzeźwość. Wagi, moje drogie wagi. Dobry Boże i drogi Archaniele Rafaelu, dziękuję Wam za pomoc w kontrolowaniu moich zachcianek. Teraz mam ochotę jedynie na zdrowe pokarmy i napoje. Trzeźwość. No oczywiście to się nie tyczy tylko alkoholu, ale może. Natomiast to się również tyczy różnych innych niezdrowych używek, kochani, <laughs> tak jak wszelkiego rodzaju napoje słodzone i gazowane. Nie będę reklamować firm. Wiadomo, o co chodzi. Wszelkie niezdrowość wszelaka. <laughs> Moi drodzy, zawierająca dużo, dużo, dużo cukru. Warto. No i oczywiście niezdrowe jedzenie, fast foodowe i tak dalej. Także musicie zwrócić na to uwagę, aby w tym swoim przepracowaniu nie jeść po prostu za szybko, nie jeść niezdrowo i znaleźć ten balans. Okay? Co jeszcze? A, uczucia. Dobra. Uczucia. No kręci mi się ta karta, czyli coś tutaj. Ktoś będzie kręcił, kochani. <laughs> Po prostu. Ktoś będzie kręcił związku. No dobra, związek. I wolne osoby, wolne. Pojednanie dla wolnych osób. Ktoś z Twojej przeszłości znów da o sobie znać. Nie wiem, czy to jest dobra informacja. Okej. W każdym bądź razie, kochani, wolne osoby nie poznają nikogo nowego w przyszłym tygodniu. Raczej będziecie się skupiały na tych osobach, które już znacie. Nie muszą to być byli partnerzy, żeby nie było. To są osoby, które już znacie, po prostu zaistnieją znowu w waszym życiu. Może ten kontakt się odnowi.
Okej, dalej. Nowa miłość w związkach. No nie wiem, czy to jest dobra informacja. Niektóre wagi. Jakaś nowa osoba obudziła w tobie romantyczne uczucia. Przy karcie Something Dishonest. Niektóre wagi muszą uważać, aby faktycznie tutaj nie było nieuczciwości w ich związku, ponieważ może się pojawić nowa osoba, która rozbudzi wasze jakieś tam nowe pragnienia czy tęsknoty, kochani. Ale to nie będzie uczciwe. <clears throat> To nie będzie uczciwe, jeśli chodzi o wasz związek, tak? Jeśli chodzi o wasze partnerstwo, to nie będzie uczciwe wobec waszego obecnego partnera. To chciałam powiedzieć. Dobra. To teraz jeszcze szybciutko, na czym powinniście się tak naprawdę skupiać w tym tygodniu. Okej. Współpraca, kochani. Na współpracy, ale zaraz to rozwiniemy. Współpraca. Anielska mądrość przypomina Ci, byś używał swoich zdolności i talentów dla wspólnego dobra. Pozbądź się walki o władzę, konfliktów i współzawodnictwa, które są rezultatem egoistycznego pragnienia wygranej. Pamiętamy, wagi, o tym. Współpraca w celu osiągnięcia najwyższego dobra krzewi harmonię i poczucie wspólnoty, wydobywając z ludzi najlepsze cechy. Postaw sobie za cel, by każdy odczuwał satysfakcję z wykonanej pracy. Dzięki temu staniesz się krzewicielem dobrej woli i harmonii. Zbliżaj do siebie ludzi, szukając sposobów wspierania się nawzajem. Dzielenie się z innymi na pewno przyniesie Ci korzyści, gdyż anioły będą błogosławić Twoje wysiłki. Na tu wysiłku będzie sporo, kochani, czyli warto współpracować z innymi lub działać również na rzecz innych, tak aby wszyscy byli zadowoleni. Ok, i to jeszcze kryształki, kryształki. Jak widzicie, wszędzie są kryształy, są to kryształy górskie, które oczyszczają energię. Ach, chciała lecieć Mołdawit. Niekonwencjonalność. Wagi, wagi. Wagi mają działać niekonwencjonalnie, kochani. Twoje unikalne cechy są ważną częścią Twojego celu życiowego. W porządku jest czuć się inaczej niż reszta. Po prostu, kochani. Ale pamiętajcie, żeby wasze ego jakoś tam gdzieś nie dało zbytnio znać i ta chęć rywalizacji <clears throat> czy współzawodnictwa nie wzięła góry, nie wzięła góry. Pamiętajcie, działacie na rzecz dobra innych ludzi, aby tutaj wszyscy byli zadowoleni. Okej, w sumie bardzo ładne czytanie. No może tutaj w miłości niektóre wolne wagi muszą bardzo, bardzo uważać. Kochani, oczywiście dla osób, dla wag, które są w związkach i nie myślą zdradzać swojego partnera albo gdzieś tam patrzeć na boki i które mają pełne zaufanie również do swojego partnera. Ta nowa miłość może również oznaczać, że Wy zaangażujecie się w jakąś pasję, w jakąś nową pasję, szczególnie, że tutaj jest ta karta zaangażowania pracy w coś nowego być może. Także uważajcie tylko, aby ta nowa miłość lub ta nowa pasja, nowe zaangażowanie w jakimś kierunku, no trochę nie podziałało negatywnie na Waszą relację, aby to nie przysłoniło Wam już całkowicie relacji z drugą osobą. Wyście mieli po prostu dla niej czas, bo to będzie błędne koło jakieś, w które wpadniecie. Pasja pasją, ale związek też jest ważny. Pamiętajcie o tym. Osoby wolne oczywiście również będą zaangażowane w pracę. To będzie numer 1 dla Was w przyszłym tygodniu, ale także mamy pojednanie z kimś z przeszłości, być może z kimś, z kim, nie mówię, żeby się na wojennej ścieżce, ale być może na przykład z kimś, z kim nie mieliście kontaktu ostatnio jakiegoś, to przeszłość powróci, lub ta osoba, którą już znacie, powróci, kontakt z nią powróci, bo ja nie widzę, żeby tutaj jakieś spotkania były, ale no być może ta energia do Was powróci. No okej, fajnie. Życzę wszystkiego dobrego, Wagi. Pozdrawiam serdecznie.